Przyciągnij miłość podczas robienia zakupów. To działa szybciej, niż myślisz. Już Ci mówię, o co chodzi, zaobserwuj tylko mój profil. Codziennie zamieszczam tutaj super skuteczne techniki przyciągania tego właściwego partnera. Kiedy robisz zakupy, zawsze kupuj parzyste ilości. Dwa jabłka, dwie świeczki, dwa ręczniki. Nawet jeśli potrzebujesz tylko jednego. To symboliczne działanie wysyła do wszechświata komunikat, że jesteś gotowa na życie w parze, a nie w pojedynkę. Ale uwaga, teraz najważniejsze. Kiedy płacisz za zakupy, musisz w myślach powiedzieć: to miejsce obok mnie jest już zajęte. Jestem gotowa na mojego partnera. Sypialnia i łazienka mają wyjątkową moc przyciągania. Kupuj zawsze podwójne zestawy. Dwie poduszki, dwa kubki, dwa komplety ręczników. Ten rytuał działa, bo programuje Twoją podświadomość i energię na przyjęcie partnera do Twojego życia. Tworzysz dosłownie i symbolicznie przestrzeń dla tej drugiej osoby. Wypróbuj podczas następnych zakupów i zobacz, jak szybko zauważysz zmiany. Twój wymarzony mężczyzna jest już w drodze do Ciebie.